On tyle razy na mnie donosy pisał.
Panie Meksykano, nie molestował Leonardę, tylko molestuje cały czas, ponieważ jej zwłoki są non stop szarpane, jak Reksio szynkę na strychu.
A no.
Dwa palce w Natalce Major Ponitro daje się grubasowi smyrać po jądrach dwa złote.
Dzięki. Wiecie, słuchajcie, myślałem, że na trzeźwo będzie gorzej, tak. Bo ja zawsze, nawet jeżeli robiłem to na trzeźwo, nie. W ogóle oczy, oczy większe mi się zrobiły.
Jacek Placek czterysta dziesięć gmail kropka com witaj, Jarek. Z tej strony. Odezwij się ode mnie na jacek placek czterysta dziesięć gmail kropka com. Zdrówka P S Ja ci ostatnio wysyłałem zdjęcie z ulicą Boboli w Warszawie, pewnie skojarzysz. F.
No, no, coś, coś, coś.
Wyślę ci jeszcze raz. Dwa złote.
Dziękuję za dwojaka. Tak, pamiętam, pamiętam, pamiętam. Nawet jeszcze, kurde, nie wiem, czy rozmawialiśmy, czy coś, czy pisaliśmy do siebie, że mówiłem, że to jest niemożliwe, że, że tam też jest ulica Boboli, nie? No ale zdarza się.
P M Jarku, pójdź na terapię, miałem w rodzinie alkoholików, dziadek alkoholik moją matkę chciał zabić siekierą, to poważna sprawa i możesz nad sobą nie zapanować. P S Major i Knur dwa pedały, Lalusi Knur trzy złote.
Dzięki za trójaka. Słuchaj, ja naprawdę teraz walczę ze sobą i, i myślę, że terapia nic mi nie da. Wiesz dlaczego? Ponieważ yy, to teraz to wszystko zależy ode mnie.
O witaj Meksykano. Jesteś super. Widziałeś dzisiejszy filmik Majora, jak Konon wylewa mleko na Jana El Borodo, a później biega z golym siurkiem i tupa po mieszkaniu, jak nie to obejrzyj. Pozdrawiam. Dwa złote.
No dzięki za dwojaka, z chęcią to, z chęcią to zobaczę. Z chęcią to zobaczę, bo jeszcze nie zdążyłem zobaczyć, wiecie? Ale z chęcią zobaczę. A, wracając do tematu, myślałem, że będzie gorzej.
Konon jak tam martwiano wątrobiano trzuskano dwa złote.
Jakoś idzie do przodu. Z dnia na dzień jest coraz lepiej, słuchajcie. Coraz większy apetyt, dziękuję za dwojaka. Coraz większy apetyt. Coraz częściej podjadam. Fakt, że małe posiłki, nie? Dlatego mówię, no cały czas się uczę teraz tych nowych, nowej diety, nie? I zobaczymy, no. No coś będę na pewno pichcił. <laughs> Prawdopodobnie będą to jakieś sałatki. I to nie wszystkie, nie z, nie z każdego produktu będę mógł, mógł je robić. No, ale przy okazji, przy okazji spróbuję wam to objaśnić, co można jeść, czego nie, nie można jeść i tak dalej, nie? To też będzie takie dosyć ciekawe materiały, trochę, trochę pouczające. Na pewno, na pewno będę, słuchajcie, yy, no, no będę gnębił.
pana K i pana M, jeżeli będą się do mnie odnosić, tak jak się odnosili ostatnio. Wykorzystali sobie sytuację, że byłem w szpitalu, to myśleli, że pojadą po mnie, a ja nic się nie, a ja nic się nie dowiem. A tu dupa. Bo ja sobie przyjrzałem, wróciłem ze szpitala, przyjrzałem sobie wszystko i, i, i proste. I, i riposty się zaczęły sypać, no. No. A, a pan Majer, no mówię, no. Dał dupy jak nic. Dał dupy jak, jak nic, bo kurde twierdził, że ja to chlam i tak dalej. Proszę bardzo, ja nie chlam dwa tygodnie. A ty co? Wróciłeś kurwa z grzybobrania i już napierdalasz wódę. No i gościu, o czym ty rozmawiasz? I ty nie pijesz.
Rozjebany anal Jeleja szacunek panie Jarosławie za chęć zmiany samego siebie, tak trzymać. Byle nie wrócić do starych nawyków, bo jest pan już o poziom wyżej od hołoty ze szkolnej. A terapia dużo daje. Pozdrawiam. Dwa złote.
Dziękuję za dwójkę. Na razie ja chcę zregenerować organizm. Jak zregen- zregeneruję organizm, wtedy, wtedy się zastanowię, wtedy zobaczymy. Wręcz powiem wam szczerze, że na terapię jest bardzo ciężko się dostać. Bo ja już tam kilka razy chodziłem i raz otrzymałem odpowiedź, że mam czekać na telefon. Innym razem otrzymałem, mm, otrzymałem <laughs> odpowiedź, że nie ma miejsc. Poważnie wam mówię.
Strach trzysta dziewięćdziesiąt dwa strachu o, o jakim jestem cwelem wysłałem donate o, o jestem strach trzysta dziewięćdziesiąt dwa strachu stop czatu. Pozdrawiam. Dwa złote.
Pozdrawiam, dziękuję za dwójaka. Strach. Strach trzy... Kurwa, nie zdążyłem spisać, no. No, ale myślałem, że będzie gorzej prowadzić, no, bo zawsze to taki język był rozwiązany, ale widzę, że, że będzie dobrze się układać mi.
Jarku, Meksykanie, czarny. Weź mi powiedz jak to się stało, że Grubas wygłasza te swoje smuty, a ten zaśmierdzony bezzębny narkoman major i ten zapijaczony menel Jan Worodo podgadują jakby byli lepsi. Abstynenci jebani kurwa. Dwa złote.
<laughs> Nie, nie wiem, jak to się dzieje. Słuchajcie, ja naprawdę, ja powiem wam szczerze, że mi się już przestaje chcieć ich oglądać. Ja oglądam to tylko dlatego, żeby w razie czego zobaczyć, czy na mnie czegoś nie, nie walą.
Widzowie, którzy byli wczoraj siemano Meksicano jak sok smakował, a chlebek Boże już zjedzony kuruj się tam, bo niedługo z piwkami wpadamy, pozdrawiamy, ciśnij tam knura i strusia. pięć złotych.
O, dzięki za piątaka. E, słuchaj, Właśnie wasz sok był jeden z lepszych, to widzieliście na testach. Oczywiście został już wypity, nie ma go. Z, <laughs> z piwami to możecie przyjść, ale dla mnie i tak sok.
P D K trzysta siedemdziesiąt jeden znałeś Kononowicza dobrze w czasach, kiedy jego matka żyła, co wtedy robiłeś? Mógł on molestować matkę, bywasz czasami w Carrefourze pięć złotych.
Yy, dzięki za piątaka. Yy, czy znałem go? Znałem go z widzenia, ale nie miałem z nim kontaktu żadnego takiego yy, w tamtych czasach, ponieważ to mówię, to była jedna zamknięta rodzina w sobie. Tam do nich nikt nie chodził, nikt nie przychodził.
Team Boboli au Jarek zawsze z tobą au. Knur. Zesrany. Major.
<laughs> O, dobry, dobry rym.
Nawąchany. Nur. Zesrany. Major. Nawąchany. Nur. Zesrany. Major. Nawąchany. Nur. Zesrany. Major. Nawąchany. Nur. Zesrany. Major. Nawąchany. Choroszcz trzy złote.
Dzięki za trójaka. Ale ja tam coś słyszałem, właśnie coś ktoś mi... Czy, czy to teraz mówił, czy, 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 czy gdzieś wcześniej, że ponoć dla Konona to już z rąk wszystko wypada.
Maciek Jarku bądź trzeźwy, a wszystko się ułoży i z matką i zdrowie pięć złotych.
Dzięki za piątaka, ja właśnie do tego dążę. Ja powiedziałem, kurwa, jak robię coś, to do końca. Ja naprawdę mógłbym dzisiaj sobie kupić piwo. Nawet butelki stoją. Siedziałem sobie dzisiaj na podwórku koło butelek. Po żubrze oczywiście. Kiedy jeszcze piłem. Tak patrzyłem się na nie i wiecie, co sobie stwierdziłem? Ile ja przez nie teraz kłopotu, kurwa, mam. Zdrowotnego kłopotu. No i niech stoją. Wyrzucę. No albo sprzedam. Tylko nie chce mi się ich nosić, nie chce mi się ich, wiecie, nie chce mi się ich nawet dotykać. To co śmieszniejsze jest. Stoją koło domu. Ja cały dzień sobie przesiedziałem na podwórku, bo świeże powietrze, fajnie było. O właśnie, otworzę sobie lufcik. Poczekajcie chwilę. No. No. Dosłownie siedziałem koło nich i, i powiem wam szczerze, ktoś, jeżeli ktoś miałby słaby charakter, albo, no nie, nie wiem, no charakter, raczej charakter, to, to by się, nie wiem, godzinę by przesiedział, dwie. W końcu by się skusił, by poszedł, kurwa, a chuj, idę wezmę pierdolę to jedno piwo, nic się przecież nie stanie, nie? A ja nie, ja nie skusiłem się, nawet, nie, nie, nie rusza, nie, nie wiem czemu, co, nie wiem co się stało w mojej głowie, ale mnie nie rusza w ogóle, kurwa, piwo. Tym bardziej woda mnie nie rusza. W ogóle Może dla, może dla mnie nie istnieć. Nie wiem, co się dzieje, co się stało. I to mówię, to było przed tym.
Kuba, ja w dzieciństwie chorowałem na trzustkę, bo zatrułem się na koloniach. Trafiłem na zakaźne i z mamą mogłem się tylko widzieć przez okno. Tragedia. Potem dieta i jakos przeszło. A jak ty zachorować na trzutkę cztery złote.
Dzięki za czwórkę. Ty, ja cię rozumiem doskonale, bo, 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 bo ja sam zachorowałem. Tylko ja dokładnie nie wiem, czy, czy to już kurde była trzustka w końcu, czy to wątroba.
Hubert, pozdro Meksicano, powodzenia na nowej drodze życia. Mam kolegę Jurka, który ciągle pije. Mam nadzieję, że weźmie z ciebie przykład. trzy złote.
Dzięki za trójaka. Słuchajcie, to wszystko, to wszystko się, to wszystko się dzieje w głowie, wiecie? E, bo widzicie, jak piłem, mogłem iść na przykład na tą terapię, gdzieś tam już wcisnąć się na siłę i tak dalej. Tylko wtedy piłem.
Mauser siema Mexicano, pozdrowienia z Malborka, dużo zdrówka pięć złotych.
E, dzięki za piątaka. I słuchajcie, i, i naprawdę no, to, że ktoś pójdzie na terapię, to nie znaczy, że, że, że to coś mu pomoże, bo to jest, to tutaj siedzi. O, tu siedzi. I gdzieś mi to w końcu wyskoczyło, nie wiem czemu. Nagle było tak, nagle przestało mi piwo smakować.
O siemano Mexicano T V. Możesz pozdrowić kanał Discord Kononopedia Premium oraz Rodo Corleone, na jakimś z twoich filmików pozdrawiam i dziękuję, bardzo się cieszę, że nie pijesz. dwa złote.
Dzięki, dzięki, ale ja tego nie zdążę przepisać nawet, coś ty. Distort tylko mogę przepisać, w całości nie przepiszę. A spamiętać nie, sp- nie spamiętam takich rzeczy, no to co, no. Mam zamiar zregenerować się elegancko, zacząć trochę jeździć, ale na trzeźwo, bo to jednak zupełnie inaczej świat, wiecie, wygląda. Nie tak jak budzisz się rano z kacem i pierwsze co myślisz, kurwa, ale bym jebnął.
Antykononowicz, wysyłajcie paczki do Konona na Boboli dziesięć, będzie beka jak Konon zacznie się plaszczyc przed Meksykanem. Wysyłajcie paczki do Konona na Boboli dziesięć, będzie beka jak Konon zacznie się plaszczyc przed Meksik dwa złote.
<laughs> Dzięki za dwójaka. <laughs> Zaraz aferę zrobicie jakąś. No. Także mówię. A i przez to, że przestałem pić, to naprawdę ja mam wszystkiego, o, potąd mam wszystkiego. Naprawdę, kupa soków, napoi. O, moje śniadanie, obiad i kolacja. Obecnie. O, obecnie, obecnie to jest cornflakes i mleko.
I mleko. zero pół. No bo trzeba zero pół pić. Żeby miało jak najmniej tłuszczu. No i na tym się opiera moje jedzenie teraz. No oczywiście do tego sałatę można jeść też oczywiście. I pomidory, ale bez skórki. Czyli taką sałatkę można sobie zrobić.
Jacek Placek czterysta dziesięć siekiera motyka, baba goła. Konon to pierdoła.
<laughs>
Siekiera motyka, bum cyk cyk. Konon stary pryk. Siekiera motyka, smętna bajka. Konon miętka fajka. Siekiera motyka, małpi wuj. Konon to jest chuj. Dwa złote.
Dobre. <laughs> Dobre. Dziękuję za dwojaka. No i tak mówię, zdecydowałem się dzisiaj, tak się nosiłem jeszcze. Czy robić, czy nie robić, no ale... O, kto tam?